Mowo ojczysta, ojców moich mowo, często gwarawa, lecz zawsze prawdziwa. Serce otwiera każde twoje słowo, przez tyle wieków pozostałaś żywa. Przecież za ciebie na wszystkich rubieżach pejsiem nas smagano za słowo ojczyste, jesteś wypisana na przydrożnych krzyżach i łzach spadających jak deszcz we dnie dżiste. Matki, szeptem klęcząc na kolanach, uczyły swe dzieci Ojcze nasz i zdrowaś, w tych słowach jesteś nie do pokonania. Ach, mowo ojczysta, w jedności nas prowadź, błagam, pozostań pośród naszych dzieci. Historią narodu w upadkach i chwale, niech stoją orężem przez wiele stuleci, gdy zechcą cię niszczyć jak dawniej wandale. Ostrzegaj te dzieci, by je nikt nie kupił, a żeby ktokolwiek skórę z nich nie łupił, niech zawsze mają trzeźwą, mądrą głowę, by jej nie kupiono za słowa jałowe. Mów głośno, Ojcze nasz, mów i zdrowaś Maria, żebyśmy wiedzieli, skąd przychodzi trwoga. Świeć nam jasno, jak jasna latarnia, i niech nasze życie będzie w ręku Boga.